Witaj, Monika Jasińska. Witam Cię serdecznie w mojej łazience. W miejscu nietypowym jak na pierwsze spotkanie, ale to tutaj dbamy głównie o naszą urodę. A temat urody, temat zdrowia to gorący temat na naszej stronie facebookowej Jasiński COLWAY International, kolagen naturalny. Chciałabym, żeby moja twarz brzmiała dla Was znajomo, ponieważ piszę dla Was te posty. Dzisiaj chciałabym zachęcić Ciebie do przygody z kosmetykami firmy Colway od tej podstawy, czyli coś, co pozwoli nam wspaniale oczyścić skórę twarzy i przygotować ją do aplikacji innych produktów. Płyn miceralny. Jak widać, używam mój prywatny, używam go już od maja, czyli dwa miesiące i mogę powiedzieć, że to jest taki produkt, który jeżeli ktoś by mi powiedział, wytypuj swoją listę produktów na bezludną wyspę na przykład, to ten produkt byłby numerem jeden. Dlaczego? Ponieważ w swoim składzie ma niezwykłe substancje aktywne. Po pierwsze kolagen, po drugie kwas hialuronowy. I już teraz mówię wow, tak? Ale idę dalej. Ksylitol i laktikol. Mówiąc yy, popularnie, to pro i prebiotyki, które są odpowiedzialne za, za utrzymanie na naszej skórze odpowiedniej równowagi mikroflory, czyli te bakterie, które są pożyteczne, to one dzięki temu są namnażane i są taką barierą ochronną, natomiast wszelkie patogeny są usuwane na waciku. Polecam do skór problematycznych, szczególnie dla młodzieży. Nie bójmy się podbierać tego płynu mamie, ponieważ płyn miceralny to niekoniecznie płyn do demakijażu kolorowych kosmetyków, to płyn, który będzie dbał o naszą twarz codziennie. Polecam i do następnego razu. Cześć!